Witam w kolejnym odcinku poradnika do Enshrouded. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, co zrobić, aby wytrzymałość podczas kopania zasobów minerałów nam nie spadała. Niestety, jeśli chodzi, ja muszę tutaj sobie zdjąć te budki, żeby wam to pokazać. Niestety, jeśli chodzi o początek gry, to będziemy skazani na miód oraz wodę. Jak widać, ta wytrzymałość dość szybko spada. Ja mam teraz jej dużo, no bo wiadomo, wypoczynek w domku, ale ta wytrzymałość dość szybko spada. Jak się napijemy wody, to jest początek, to zwiększa nam się troszkę wytrzymałość i jak zjemy miód, to również miód przyspiesza regenerację tej wytrzymałości. I teraz możemy wydobywać. Jak widać, ta wytrzymałość szybciej rośnie. Niestety to jest takie początkowe, to są takie początkowe, jeszcze jest mikstura wytrzymałości do wypicia, ale nie wziąłem jej w tej chwili ze sobą chyba. Niestety są to takie sposoby na początek i innych sposobów nie ma. Jest mikstura wytrzymałości plus właśnie ten miód i woda. Natomiast jak już będziemy mieć rozbudowaną bazę, jak już będziemy w trzeciej krainie, to będziemy w stanie wtedy znaleźć takie... Będziemy wtedy w stanie znaleźć takie buty, buty jastrzębia. One dają opóźnienie regeneracji 700, minus 700%. Jak się w nie wyposażę, to sami zobaczycie, o, już wytrzymałość mi nie spada. Więc warto sobie znaleźć takie buty, nieważne czy one się wam przydadzą, czy będziecie używać innego pancerza, ale po prostu podczas wydobycia warto mieć takie buty. Jak już będziecie w czwartej krainie i będziecie mieć najwyższy tier, możliwość robienia zbroi u łowczyni, to u łowczyni też jesteście w stanie wytworzyć takie buty. Już wam pokażę. Tutaj mamy tą naszą łowczynię i u niej w zestawie snajpera też są buty, które mają minus 700 opóźnienie regeneracji wytrzymałości. Nawet jeśli tej zbroi nie będziecie używać i będziecie na przykład, nie wiem, korzystać z jakiejś zbroi wojownika, czy tam ewentualnie jakiejkolwiek innej, czy tam czarodzieja, czy jakiejkolwiek byście nie używali, to warto sobie wytworzyć te buty tylko po to, żeby zabierać je ze sobą na wyprawy do wydobycia kamienia, czy czegokolwiek innego, czy tam żelaza i tak dalej, bo po prostu dzięki temu zaoszczędzicie sobie sporo czasu. Nie dość, że nie będziecie musieli pić żadnych mikstur, to jeszcze jeść tam specjalnych posiłków, bo jeszcze są posiłki, które zwiększają tą wytrzymałość, ale to wszystko jest niewarte zachodu, no bo po prostu najłatwiej jest już na tym wyższym tierze po prostu mieć takie buty. Więc takie buty z tym są właśnie. <laughs> Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.